Witam wszystkich pajęczarzy. W dzisiejszym filmie, e, tak jak w tytule jest napisane, będziemy pakować pająka. Mamy tutaj dorosłego samca Poe ornaty, czyli pająka szybki, nadrzewny i dość silnie jadowity. A więc najpierw przygotowanie do zapakowania, a potem będę pokazywał, jak ja przekładam takiego pająka i czy mi to wychodzi. A więc tak, oczywiście do transportu używamy styroboksika, który jest po pierwsze twardy, po drugie izoluje temperaturę. Wnętrze wykładamy papierem. Nie wiem, czy widać, część wnętrza jest wypełniona wodą z uwagi na to, że y, pająk jest y, wilgotnolubny, więc nie może, no przynajmniej nie powinien być wysłany w suchym styroboksie. Ta woda mu na chwilę wystarcza. Nie zalewamy całego styroboksa, żeby nie wychładzać za bardzo pająka, ponieważ woda, jak wiadomo, pochłania bardzo szybko ciepło. A więc tak przygotowany styroboksik jest już gotowy do przyjęcia pająka. Zanim jeszcze zaczniemy przekładać pająka, to przygotowujemy sobie trochę papieru na górę. W miarę możliwości składamy tak, żeby po prostu nam pająka w całości przykryło. I boksik układam w ten sposób. Tu daję sobie wieczko na górę. Wieczko troszkę otwieram jeszcze, żeby pająk mógł sobie lepiej wejść. Nie za dużo. I tak przygotowane pudełko jest gotowe na przyjęcie pająka. Jak wiadomo, z tego typu pająkami no, trzeba zachować szczególną ostrożność, bo one są szybkie, ale myślę, że ten samiec będzie z nami współpracował. Jak nakierowuję pająka, hop, dawaj, w ten sposób, no właśnie.
Żeby on ma długie odnóża. Otworzymy mu to jeszcze troszkę, żeby po prostu odnóżami, o, złapał w ten sposób, no ale jak widać, pająk nie chce współpracować. Ma dość długie odnóża i sięga nam za daleko, no ale dobrze, że nie biega. W sumie wezmę to, otworzę, zobaczymy, czy wejdzie bez tego, bo jak widzimy, no samiec ma długie odnóża i niestety daleko nimi sięga. Nie jest to jeden z mniejszych samców. No. Znowu nam przeszedł dalej. No po prostu jak tej klapki włożyć. No ale cóż. Nie chce biegać. Plus tego jest taki. No wchodź. Wchodź tam na dół. Dobra. Jak widać, udało się samca lekko zamknąć. Już można powiedzieć, że jesteśmy w domu. O. Zaraz wam to pokażę, jak samiec się ułożył. Tak. O, samiec się właśnie ułożył w pudełku. Teraz przy użyciu pokryweczki delikatnie ja mu te nóżki tutaj chowam. Zawijamy papier. On już raczej nie powinien teraz wyjść. No ale nigdy nie wiadomo. Pasowałoby mu tą nogę jeszcze trochę schować, żeby mu tych nóg nie pozgniatać. Podrażnimy mu trochę te nogi. O. Postaram się wam pokazać, że jak on się ułożył w pudełku. Widzicie, jest już w miarę możliwości ułożony. Teraz po prostu zostawimy mu tu trochę od góry miejsca. Hop.
W sumie papieru na górę nie będziemy już dawać. Tarał i samczyk jest spakowany w miarę ciasno. Trochę luzu ma, żeby w razie W jeszcze mógł tam coś sobie yy, pozycji zmienić. I to jest najważniejsze, jeśli chodzi o pakunek i ostrożność. To tyle, tak to wygląda. Teraz oczywiście taśma dla bezpieczeństwa, żeby oczywiście pająk stamtąd nie wypadł. Wypadnie czy nie wypadnie, jak to mówią, w podróży nie wiadomo, co może się przytrafić, więc lepiej go mocno zamknąć. Mamy to. Pająk wpakowany. Jak widać, lekko z lekka nie chciał współpracować, ale na szczęście był plus taki, że nie biegał. Kolejny etap pakowania to oczywiście zabezpieczenie pająka przed wszelkiego rodzaju urazami, następstwami i nadmiernymi utratami ciepła. Więc do tego posłuży nam oczywiście papier ręcznikowy. Delikatnie owijamy. Kolejnym dobrym izolatorem temperatury oczywiście jest folia aluminiowa. Jak większość ludzi, którzy pakują pająki, wiedzą, że bez tego ani rusz. Następnie dajemy kolejną warstwę papieru.
Druga warstwa papieru, jak widać, paczuszka lekko nabrała rozmiarów. Papieru gotowa, przyklejona i lecimy teraz z kolejną warstwą folii aluminiowej. Tym razem trochę więcej. Ją też już teraz przykleimy, żeby się nie rozchodziła. I tak oto przygotowany pakuneczek jest gotowy do zapakowania w pudełko. Pudełko oczywiście musi być większe. O, mieści się ledwo, ale zaraz objętościowo zobaczymy, jak to wygląda. Jak widać, pudełko jest znacznie większe, a to z uwagi na to, żeby y, uzupełnić go jeszcze jakimiś wypełniaczami. Jest okres jaki jest. Wszystko zależy od sezonu, jakiego, yy, w jakim wysyłamy pająki. U mnie jest akurat październik, więc noce są już chłodne. Stosujemy do paczuszki tak zwany heat pack, czyli ogrzewacz. Akurat takiej firmy mam, takie kupiłem, więc trzeba się mieć z tym, że trzeba go rozpakować, napowietrzyć, na chwilę zostawić i wtedy to wszystko już jest gotowe do, jak zacznie grzać, po prostu można to już włożyć do kartonu. A więc pakuneczek na razie zabieramy. Na stół wędruje pudełko. Na dno oczywiście wysypuję tarę.
Ścinki z tektury. One bardzo dobrze właśnie absorbują jakiekolwiek tam uderzenia. Można wypełniać wieloma innymi rzeczami. Następnie korzystam z kolejnej fajnej rzeczy, jaką jest folia bąbelkowa. Jedna i druga, żeby z każdej strony było. Umieszczamy w środku pajączka. Zawijamy folię bąbelkową. Szczelnie oplatamy. Dorzucamy ścinek tekturowych. Upychamy w miarę tak, żeby to już było na ciasno, bo pająk po pudełku też nie może latać. No i oczywiście Mati tak ładnie wszystko spakował, no ale niestety musi to wypakować, bo zapomniał pod folię włożyć właśnie hitpaczka. Hitpaczek już grzeje, więc wrzucamy go pod folię, która też będzie lekko izolować temperaturę. I teraz to wypełniamy.
I oto tak spakowany kartonik, cyk. Zaklejamy i prawie jest gotowy do wysyłki. Dobra. Potem trzeba troszkę posprzątać. Ja to jeszcze owijam czarną folią streczową. Taką, żeby nie było. I paczuszka będzie gotowa do nadania. I tak oto właśnie efekt końcowy pakowania pająka jest już gotowy do wysyłki. Dlaczego owijam jeszcze czarnym streczem? Bo jak wiadomo, wszelkiego rodzaju folia, guma i tak dalej izoluje ciepło, więc jest to jeszcze jakieś tam termiczne zabezpieczenie. A więc tyle w tym filmie. Oczywiście, jeśli się podobało, łapeczka w górę. Polecam też subskrypcję kanału, bo jak widać zmienia się tu dużo, często, a więc może film komuś się z pakowania przyda na przyszłość, na zapas. Tyle. Trzymajcie się i cześć.